Chodź tu. Do maina. Tu. I ulta se zbierz. I trzymam. Chodź tu, orba zbierz! Kur...
A tu?
I użyj go instant. No bij się z nimi, bij się z nimi. Nie wiem, gdzie on kurwa poleciał, ale okej. Dobra, w tej rundzie nie ma ult orba. Możemy podlecieć po tego, tak czy tak.
No i tak jest dobry.
Let me ace, let me ace. Never fucking mind. Na linku jest. Dobrze, że chociaż ulta użyłem. O kurwa, no flesza jeszcze masz jednego. No i leć. Przyceluj tym, pistolet masz pod sobą, pod sobą masz, pod sobą masz. Jak będzie orb ultowy, to bierz orba ultowego. No to, ale to bierz go instant, leć na niego instant, ja cię bronię, Krzysiu.
Biorę instant.
Nie, bo ty jeszcze rzucasz jakieś utile. Ale tam jest go dużo ciężej zdobyć, na co jest bardzo prosto. Kurwa, ten omen jest głuchy. Albo tępy, albo oba naraz, C T.
Widzisz mnie?
Tam nie byli na początku.
Last player standing.
Brawo. Jak ci dobrze pójdzie, to dwa team deathmatche.
Dobrze.
Site jest. To. To, to.
Remaining.
No i tak sobie zrobię z tego klipa.
Bierze orba, wziął orba z B. Dwóch od B. Dwóch B. Po głowie. Pa, pa, pa. Pa, pa, pa. To zajebi.
Co jest?
One enemy remaining.
No.
Dzięki, że mi fraga ukradłeś na cztery K.
Sorry.
Miło, Krzysiu, miło. Już się nie lubimy. Już cię nienawidzę. Bra. To nawet nie musisz dziewięćset wydawać, też tak nie płacz.
Szkoda, że od połowy jak się zrobi, to nie daje na za sto pięćdziesiąt, nie? Pa, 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 pa. Tum. Nie chce mi się już tego robić. Jej. Idę grać w Eurotracka.